Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu dziesiątej kolejki Fortuna pierwszej ligi. W hitowym spotkaniu Ł K S kontra Bruk-Bet Termalica Nieciecza, remis jeden do jednego. Z nami trener drużyny gości Radosław Latal. Panie trenerze, poprosimy o wrażenia z tego spotkania na gorąco.
Tak, dzień dobry. My chcieli trochę poprawić ten ostatni mecz, co sme u siebie stracili dwie, dwa punkty. Przygotujemy się na ten mecz, także chcemy od pierwszej minuty trochę pograć, ale nasze wejście na boisko jest bardzo złe. Już w drugiej minucie tracimy bramki. Jeszcze się na to w treningach przygotujemy, abyśmy w tych pierwszych dziesięć piętnaście minut utrzymali tę piłkę, lepiej zagrali. Tych pierwszych dwadzieścia minut z naszej strony było, było bardzo złe. Tam sme zagrali zle, netrzymali sme piłku, negrali sme dopředu, dopředu. Potom po té dwudziestej minucie už bylo lepiej, mohli jsme tam, uh, měli jsme také tři, čtyři z kontry, kde mohli uh, branku střelit, ale zawsze tam zrobimy nějaký błąd w środku boiska, kde, kde protivník tam mohl też uh, střelit brankę. W tej drugiej połowie trochę už jsme lepiej grali dozadu, ale už uh, nevyšlo nám tam těch závodníků, co vešli na boisko, tak nám nepomogli a ta druhá polowa to už bylo tak čisto na remis, takže my skupujeme se na, na remíze, máme jeden punkt a teď musíme doma u siebie wygrać s Łęczną.
Dziękujemy za to podsumowanie, czekamy na pytania. Obok mnie już trener Kazimierz Moskal, trener drużyny Łódzkiego Klubu Sportowego. Zaczynamy zatem drugą część konferencji prasowej po meczu Ł K S Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Panie trenerze, przyzwyczailiśmy się ostatnio, że mecze tutaj przy Alei Unii dwa ligowe kończą się zwycięstwami, tym razem tylko remis. Remis pierwszy w tym sezonie, dodajmy.
No cóż, to jest, to jest piłka, to jest sport. Termalica moim zdaniem potwierdziła to, że ma potencjał. Dzisiaj pomimo dużej rotacji w składzie, których, rotacji, której tak naprawdę nie spodziewaliśmy się aż tylu. Przewidywaliśmy, że będzie inny skład. Pokazali, że potrafią grać piłkę, szczególnie moim zdaniem w pierwszej połowie. Poza tym, że strzeliliśmy szybko bramkę po fajnej akcji, to ta pierwsza połowa dla mnie przynajmniej z boku przebiegała pod dyktando Termaliki, ale, ale to my mieliśmy zdecydowanie lepsze e, sytuacje już przy jeden zero. Trzeba takie sytuacje wykorzystywać w takim meczu z takim przeciwnikiem, bo później znowu gdzieś tam chwila mm, jakiejś dekoncentracji, nieuwagi i, i dostajemy bramkę na jeden jeden. Po tej bramce miałem znowu wrażenie, że trochę ta gra już zaczęła inaczej wyglądać, ale nie byliśmy w stanie stworzyć sobie w tej drugiej połowie jakiejś klarownej sytuacji. Jak to się mówi, szanujmy ten punkt, bo tak jak mówię, jest to na pewno przeciwnik, który ma jakość i myśli o tym, aby, aby wrócić, czy, czy przynajmniej bić się o ten powrót do Ekstraklasy.
Poprosimy o pytania.
Konrad Karwacki, redakcja Patrzę jak... Konrad Karwacki, redakcja Patrzę jak Koty Kule. Witam, trenerze. Mecz rozpoczął się idealnie. Szybka bramka na początek spotkania. Potem też stwarzaliście bardzo dużo sytuacji. Mecz można było wygrać spokojnie trzy jeden albo cztery jeden. Posiadanie najlepszego napastnika w lidze też niestety nie przyniosło trzech punktów. Co według pana nie zagrało w tym meczu?
No już pan odpowiedział na to pytanie, że sytuacje niewykorzystane nie pozwoliły nam dowieść tego wyniku jeden zero do końca, bo Termalica była w stanie nam strzelić dzisiaj jedną bramkę. Myślę, że też trochę więcej oczekiwałem po naszej grze, jeśli chodzi o środek pola. Nie wyglądało to może dzisiaj tak, jakbym, jakbym chciał.
Dziękuję bardzo, to tyle.
Czy są jeszcze pytania do trenera Moskala? Zaczynamy trzecią część konferencji po meczu Ł K S Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Z nami Michał Trąbka, strzelec jedynej bramki dla Ł K S-u. Michał, jakie to było spotkanie?
No, mega szybko otworzyliśmy ten mecz, bo bodajże w drugiej minucie. I, i gdzieś Termalica przejęła inicjatywę, ale my mieliśmy lepsze sytuacje i, i myślę, że, że takie sytuacje musimy wykorzystywać, żeby, żeby wygrywać mecze. No, gdzieś troszkę zabrakło. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie dobrze, ale szanujemy ten punkcik.
To najtrudniejszy z rywali, z którymi mieliście tutaj okazję w Łodzi w tym sezonie walczyć?
No, ogólnie ciężej nam się gra z drużynami, które, które grają dłuższą piłką, ale myślę, że to był dzisiaj najlepszy zespół, jaki tu przyjechał do tej pory, jeśli chodzi o takie stricte piłkarskie umiejętności.
Poprosimy o pytania do Michała. Jeżeli nie ma, dziękuję ślicznie, Michał. Powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki.